No i mamy dzisiejszy rosół niedzielny. Tutaj jest od męża, od Wiki z makaronem. I mój. To samo, tylko bez makaronu. I więcej pietruszki, bo oni mniej lubią niż ja. Ja bardzo lubię zielony w zupie. W ogóle zielone lubię. Także takie mamy pierwsze danie obiadku. No i mamy drugie dania. Ja mam zamiast kluseczek pieczarki gotowane na parze. No witajcie, witajcie w niedzielę. Witajcie w niedzielny wieczór. Może sobie tak usiądę tutaj. Mam nadzieję, że mnie widać. Ach, chyba jednak tutaj nie będzie dobry pomysł, bo mam trzy okno otwarte w kuchni i tam mąż będzie teraz urzędował, bo będzie szykował lody. No, przychodzę do Was późnym popołudniem, jesteśmy po obiedzie. Znowu coś głośno jedzie. Jesteśmy po obiedzie dopiero, ale mieliśmy późno śniadanie. Już nawet po południu mieliśmy śniadanie. Po kościele można powiedzieć, o tak. No i to też siłą rzeczy późno będzie był obiad. No i teraz będą lody. Będzie nasz deserek, lody i kawka. No, także ja dzisiaj prawie, no wcale jeszcze nie nagrywałam i dzisiaj będzie, tak myślę, że mało, no ale po tym, co wczoraj mieliście na vlogu, no to tam mi się dwa razy ten sam kawałek wgrał, ale to o tym Wam powiem w kuchni po tym, jak będziemy przy stole. A teraz Wam chciałam powiedzieć kartkę z kalendarza. Ale kartkę z kalendarza jak zwykle będę Wam czytała, a Wy będziecie sobie patrzeć na kwiatki, na zieleń, a nie na mnie. Tak. A kartka z kalendarza jest na 24 maja i to jest poniedziałek. Imieniny obchodzi Joanna i Zuzanna. Niektórzy mają wolny ten poniedziałek, bo jest drugi dzień świąt Zesłania Ducha Świętego, Zielonych Świątek. Ale u nas Jest tylko, no niedziela po prostu jest zawsze wolnym, no ale w poniedziałek u nas nie jest wolny dzień od pracy. No, przysłowie na poniedziałek. Gdy w Zuzannę burze, jesienią pełne podwórze. To jest tylko jeden był tylko dzisiaj, jedno przysłowie. A nietypowe święta to Dzień Cyrylicy, bo może to źle wypowiedziałam, Europejski Dzień Parków Wodnych, Europejski Dzień Parków Narodowych, Dzień Ślimaka. Ja nie wiem, jak można czcić ślimaka, jak on jest taki obleśny i zżera wszystko. No ale dobra, jest Dzień Ślimaka. I Dzień Braci oraz Święto Wojsk Specjalistycznych, Specjalnych. No. Jak zwykle musiałam coś zmasić. Nie mogło być tak, żeby było całe dobrze przeczytane. Bo mnie tu kilka rzeczy rozprasza, no i tak to potem wygląda. Cytat dnia Wam przeczytam. Nie pytaj, czego świat potrzebuje. Pytaj, co czyni cię pełnym życia i rób to, i rób to. Ponieważ tym, czego świat potrzebuje, są ludzie pełni życia. I to powiedział Howard Thurman. No, to by było. Popatrzcie, ile już, jaka już jest zieleń. <laughs> Wystarczy, że popatrzycie za swoje okna, będziecie mieli to samo. Tyle, że chodzi mi o to, że jak tutaj cały czas z balkonu nagrywam, jak się to zmienia, nie? Jak na jesieni było coraz to mniej liści w różnych takich kolorkach jesiennych, wiadomo. Tak teraz jest taka piękna, piękna ta zieleń soczysta. Ona taka długo nie pobędzie, no ale na razie jest i trzeba się tym cieszyć. Już tam jest prawie ku zachodowi to słoneczko dzisiaj, ale nie szkodzi. No, tam ktoś chyba uczy dziecko na rowerku. No, także to na razie by było tyle. Ja Wam tam wcześniej pokazałam obiad, no bo my jesteśmy już po obiedzie, to nie będę Wam tego obiadu teraz po tym filmiku puszczała, bo to by było troszkę takie rozdwojenie jaźni, nie? Także wcześniej Wam pokazałam nasz obiad dzisiejszy. Za chwilę prawdopodobnie lody. Fajnie by było, jakby mąż zrobił gałkownicą, te lody ładnie ułożył. Ale jak go znam, no to po prostu ukroi z pudełka na trzy części, walnie to na talerz i będzie. I będzie deser.
No. Faceci często nie zwracają uwagi, jak to, żeby było jakoś estetycznie. No nie powiem, że wszyscy, no bo to by było nieprawda, bo kobiety czasami też tak robią. No ale ważne, żeby będzie smakowało, chociaż wiecie, te kupne i z tych tańszych lodów, to one, wiecie, nie urywają czegoś, nie? No ale lepsze takie niż wcale. Jak wczoraj kupiłam, to dzisiaj sobie je zjemy. Chyba będą te waniliowe, o ile się nie mylę. No, a następne lody to prawdopodobnie jednak sobie zrobię sama. Na razie te bez żółtek, bo tam kilka przepisów podawałyście. Pewnie zrobię te na kondensowanym mleku. No, a kiedy indziej znowu zrobię z przepisu też jednej mojej widzki, która ma kanał. I tam na tym kanale ma bardzo dużo tych potraw. To chyba jest w ogóle kulinarne, o ile się nie mylę, bo ja go tak tylko troszkę przejrzałam, bo dużo tego jest, ostatnio mało czasu mam, ale tam będę wracała do tego. Chyba sobie nawet ten filmik zapisałam. To znaczy się, żeby do obejrzenia był, nie? No. Także jak mi się przypomni, będę montować film, to Wam wrzucę też ten kanał, nazwę tego kanału. No. A teraz idę, bo już tam słyszałam, że Wiki mi blendowała moją kawę tłustą. No bo to już ostatni moment, żeby takie jeść, no bo okno żywieniowe mi się zaraz zamknie. No i potem już nie będzie jedzenia, to trzeba się najeść, nie? Będą lody, no i ta tłusta kawa. A ją najlepiej jest jednak miksować. Tak jak to miksowała Hexa z kanału Hexa Warzy. Też jeszcze Wam przypominam o tym kanale. Już Wam kiedyś mówiłam, zresztą niedawno o tym kanale, ale teraz też Wam jeszcze przypominam, bo fajna babka, wesoła przede wszystkim. No. Mieszka chyba w Niemczech, a o ile się nie mylę, to pochodzi tutaj ze Śląska, ale pewności nie mam, tylko że jakoś mi się tak ten jej akcent kojarzy. No. Dobra, to by było na tyle. Zobaczymy się za chwilę, jak zwykle, nie? No i mamy lody waniliowe. Kawa, oczywiście w świątecznym kubku. Ja będę musiała jakiś duży kubek sprawić, nieświąteczny, taki całoroczny. A tutaj mamy nasze kwiatuszki.
I zobaczcie, przed chwilą Wam nagrywałam tutaj, to nic nie padało. Tak się ciemno robiło, ale nic nie padało. A teraz pada i to tak dosyć mocno. I teraz już przestaje, przedtem takie mocne, duże krople leciały, ale ja oczywiście miałam nos w talerzu, bo lody jem. No i nie widziałam. Tego nie wiem, czy to będzie widać na przybliżeniu, jakie duże krople, jak tak na tle nieba. No mam nadzieję, że to widać, o co mi chodzi. A poza tym jest w ogóle tak ładnie podświetlone słoneczko, już podświetla drzewka. I to taki ładny kolor daje. Tak na zakończenie dnia. Taki ładny widoczek. A jak się patrzy na niebo, na te chmury, to tak jakby śnieg sypał. Takie czarne to widać normalnie te krople. Mam nadzieję, że to widzicie. No, idę dalej jeść moje lody, bo mi się rozpuszczą. O, jeszcze tylko tu pokażę. Jak ładnie. I piękny zapach jest. Ale nie tak piękny jak przy moich konwaliach. No i ciąg dalszy. Bo teraz na balkonie jest mokro, bo jednak zacinało. Tego tak nie widać w tej komórce, w tym aparacie, jak w rzeczywistości. Jak pięknie jest. No, ale widzicie, po każdym deszczu, po każdej burzy wychodzi słońce. No witajcie, witajcie w niedzielny wieczór. Miałam wcześniej sobie nagrywać, ale znowu tak wyszło, że jest dosyć późno. A wczoraj jak tak nagrywałam, później wczoraj nagrywałam niż dzisiaj, no to potem mi się zdarzył takie pomyłki mi się zaczęły dziać przy montażu. I pewnie dzisiaj się zastanawialiście, czemu taki długi vlog był. Niektórzy może zrezygnowali z oglądania, no bo był ponad godzinę. Ja się potem z czasem zaczęłam zastanawiać, czemu on jest taki długi. Na początku tego nie zauważyłam, bo jak montowałam wczoraj film, to ja dosłownie, dosłownie zasypiałam przy nim. Normalnie tak się zawieszałam i zasypiałam. I był taki moment, że już miałam złożony film i miałam podokładać, jak zwykle sobie jakieś tam zdjęcia dokładam. I ja w takim amoku sennym dokładałam te, że ja nie wiedziałam, co ja tam dokładam i dołożyłam zamiast zdjęcia jeszcze raz ten filmik, który był Przy stole. Z tym, że nie okrojony, tak jak zwykle to robię. Także widzieliście, jak tutaj siadam. Wygląda pewnie naburmuszona. No i jak wstaję. No, byłam bardzo zmęczona wtedy już też. No. I nieświadoma tego po prostu go tam wrzuciłam, żeby mi się poskładał. Ale wiedziałam, że on miał 50 minut. I potem się dziwiłam, czemu on mi się składa ponad 50 minut, jak on miał 50 minut. Ale nic. Żeby nie usnąć całkiem, to sobie włączyłam M-kę na laptopie. Obejrzałam tą M-kę, ten filmik mi się zmontował, zapisał. No to go wrzuciłam na YouTube. No i też musiałam czekać znowu ponad 50 minut, aż on się tam te wszystkie procedury przejdzie. No to następny filmik, nie? Tak do drugiej w nocy to trwało, tak? No jak już potem był zrobiony, no to już tylko zadowolona, że filmik się zapisał, wrzuciłam go już tam na zaplanowany, żeby był dzisiaj rano i zadowolona. Dopiero dzisiaj w komentarzach rano widziałam, że ale pojechałam z tym filmikiem, że taki długi filmik, nie? No sobie myślę, no niedziela jest, nie? To możecie oglądać, brzydka pogoda miała być, no to ten. No ale jeszcze nie zajarzyłam, tylko stwierdziłam, że wejdę, zobaczę, jak tam z tymi reklamami, bo już mi któraś podpowiedziała, jak to tam można zrobić. I ostatnio właśnie ten wcześniejszy jeden filmik, jak weszłam i zobaczyłam, to się aż przeraziłam, bo tam było chyba 13 bloków reklamowych. Więc ja je pousuwałam część, żeby nie było tyle tych. No i stwierdziłam, że wejdę sobie teraz i zobaczę, jak tam z tymi reklamami, jak tam są dodane, no bo żeby nie było tak dużo, nie? No i się dziwiłam, jak tam coś robiłam, czemu tam jest na tym liczniku z tego filmu godzina 13 minut. Mówię, przecież ja miałam film 50 minut, a tam jest godzina 13. No ale jakoś tak jeszcze nie ten, a potem sobie tak myślę. Na miniaturce dopiero zauważyłam, że też pisze mi godzina 13. Sobie myślę, kurczę, to jest 23 minuty więcej niż ja widziałam, że ten filmik miał mieć. Miał mieć 50 minut. A ta rozmowa przy stole miała 23 minuty i mnie olśniło, nie? No ale to już było tam z 200 czy ileś już wejść, troszkę komentarzy i stwierdziłam, że najpierw sprawdziłam to, no i rzeczywiście to się potwierdziły te moje obawy.
No i potem to sobie już myślę, no już nie będę teraz z tym nic robić, no jak już poszło, to już poszło, jak już zobaczyli, jak tam wstaję od tego stołu albo jak siadam, to już trudno. A może do tego czasu nie dotrwali, bo im było za długo. <laughs> No, a te zdjęcia, które chciałam dać na koniec, to w końcu nie dałam. No bo tak jak mówię, ja normalnie w takim amoku ja nie wiedziałam, gdzie ja tam z tej galerii tam coś wybieram. No. I tak chciałam się właśnie usprawiedliwić, dlaczego wczorajszy filmik był taki długi. No, co niektórzy pewnie doszli do tego sami, no ale wiecie. No mój syn nie oglądał całego, bo stwierdził, że za długi, nie? No teraz to pewnie zobaczę do końca, bo mu powiedziałam, że on nie jest taki długi. W rzeczywistości, że tą drugą część można po prostu sobie ominąć, no bo po co dwa razy to samo słuchać, nie? No, tym bardziej, że to drugie jest ciszej, bo ja wszystko, co daję do filmiku, to podgłaśniam, bo jak tak normalnie, to tam dosyć cicho jednak, bo nie mam mikrofonu dodatkowego, to ta odległość od komórki, no to jednak to tak już nie słychać. Chociaż ja często dosyć głośno mówię, ale jednak to tak nie słychać. I ja zawsze sobie tam reguluję głośność już na tym programie, nie? Do montowania. No a tamto jak dodałam jako filmik, no to ja tam nie patrzałam na głośność, tylko dodałam go, no i tam to jest też takie troszeczkę ciszej. No. I tak, i tyle. Dzisiaj mieliśmy taką niedzielę, jak zwykle, no taką na luzie. I powiem Wam, że kiedyś tak nie było. Kiedyś u nas niedziela to był bardzo spięty dzień, bo trzeba było zjeść o określonej godzinie śniadanie, iść tam do kościoła, wiadomo, bo u nas to jest rzecz święta. Niedziela do kościoła. Także nie ma to tamto, że a dzisiaj nie idziemy, bo ten... No teraz chodzimy internetowo, ale to też musi być na to ten czas. Nie ma tam, że się pije kawkę, rozmawia, czy tam się pali papierosa w czasie mszy. Msza to msza. U nas to tak wygląda, że mamy krzyż ze świecami. No i przed tym laptopem i się zachowujemy tak, abyśmy byli w kościele. Tak jak trzeba wstać, to się wstaje, siadać, klękać, wiecie. Po prostu jesteśmy na mszy, nie? Tyle, że w domu. No. I na to czas musi być. No i wybraliśmy sobie tę mszę, tę transmisję o 12 z klasztoru, właśnie to nie jest klasztor, no klasztor łódzkich Dominikanów. Bo tam nam bardzo przypasowało. Bardzo też lubimy krakowskich, ale tam ta msza jest transmitowana wieczorem chyba o 19, o ile się nie mylę. Nam to jest za późno. No a to jest o 12.
Więc nam to pasuje. Pasują nam bardzo te kazania i w ogóle wszystko nam tam pasuje. I żałujemy, że nie mamy ich tutaj, wiecie. No. No i tak właśnie ta niedziela zawsze jest, że musi być, kiedyś tak musiało być, śniadanie, kościół, potem spacer, bo my robimy zawsze spacer przed obiadem. Spacer, potem obiad, no i to koniec dnia jest, nie? A teraz już jest tak, że mamy wszystko na luzie. Jak wstaliśmy, tak wstaliśmy. Ja dzisiaj z ciężkim bólem głowy wstałam, ale jakoś mi to potem samo przeszło. No. I tak robimy tylko, żeby być o tej 12, wiecie, żeby mieć ten czas na tą mszę. No i nie zdążyliśmy zrobić śniadania do tej 12, no bo wiadomo, jak wstaliśmy, kawka, troszeczkę leniwie, ja potem się zabrałam, bo wczoraj nie zrobiłam tych rolad, no to dzisiaj je robiłam jeszcze przed tą mszą, żeby one się już mi tam piekły w tym czasie, nie? No. No i tak wiecie, na luzie. No jak nie zdążyliśmy przed mszą, no to trzeba było po mszy zrobić to śniadanie, nie? No, także po mszy było dopiero śniadanie. No bo jak się rolady zaczęły piec, no to zanim to się upiecze, to też trochę potrwa. No a skoro tak późno było śniadanie, to bez sensu było robić obiad za godzinę, no bo mieliśmy fajne śniadanko takie. No i to nikt by nie był głodny, żeby za godzinę jeść. No to zrobiliśmy sobie obiad o kolację właściwie koło 6. No, potem był deser, tak jak Wam pokazywałam. Potem sobie troszeczkę posiedziałam, jeszcze w międzyczasie z bratem rozmawiałam przez telefon, bo brat w Niemczech pracuje. Tam mi się pochwalił pewnymi sprawami. No tam nie jestem upoważniona, żeby mówić o tym, ale tak doszliśmy do tego, że jednak tam jest całkiem inaczej, jeśli chodzi o jakieś urzędowe sprawy, o takie... U nas nic nie można załatwić, a tam idzie się w ciągu 10 minut, ma się to załatwione, jakoś wszystko idzie, nie trzeba mieć 150 papierków, tak jak u nas, a jeszcze, wiecie, u nas to jak się chce coś załatwić, no to człowiek ma wrażenie, że jest wrogiem urzędu, nie? No. A tam jakoś, i to już słyszałam nie pierwszy raz o tym, tam jest jakoś to całkiem inaczej rozwiązane i ja nie wiem, tam się da, tu się nie da.
Ja nie wiem, jak to jest. I tam w ogóle się z wszystkim jakoś jest inaczej, że wszystko się da, a u nas się nie da. No jak na przykład moja znajoma, jej mąż tam jest właśnie, oni tam też mieszkają, no to mąż zachorował na raka. Tu, zanim by miał diagnozę, zanim co, to już by mogło być za późno. A tam od razu, już nie było czekania, ten tylko szybko badania, leczenie i człowiek jest zdrowy. A tutaj teraz właśnie czytałam, że przez, nie, wiecie, przez ten ostatni rok to było wszystko tak zaniedbane, że w tym roku mają wysyp ludzi chorych na raka. No bo jak nie byli w zeszłym roku w szpitalach, bo tylko jeden typ choroby się leczyło, no to teraz się to zbiera, nie? No. Także ja nie wiem, że wszędzie gdzieś na zachodzie da się coś robić, a u nas nie. I to mnie tak wkurza, że człowiek w tym momencie byłby w stanie jechać tam i tam mieszkać, no ale jednak nie pojedzie. No. No i tak się zdenerwowałam się. No, ale tak to żeśmy dzisiaj właśnie, bo mówiłam, że z bratem rozmawialiśmy, dosyć długo sobie pogadaliśmy. No i wszystko dobrze jest. No i potem sobie jeszcze pooglądałam tam, co tam chciałam pooglądać, no i jestem. <laughs> No i a teraz jak właśnie przyszłam, żeby nagrywać filmik, już spóźniona, to jeszcze mój synuś zadzwonił i znowu sobie gadaliśmy. I ja muszę coś zrobić z tym, żeby jednak kończyć nagrywanie, nie wiem, koło 17. Bo jak ja mówię, że tak sobie zakładam, że koło 20, to przeważnie nagrywam dopiero koło 21, koło 22, zanim ja to poskładam do końca, bo przeważnie do tego czasu mam już wstępnie poskładane, tylko potem to, co dogrywam, dodaję, ale jednak to potem trwa. I ja będę musiała kończyć wcześniej, także ten dzień będzie się wcześniej kończył dla Was. Tutaj jak ja tak nagrywam, już nie będę tego, co wieczorem tutaj gadam, no bo w sumie to samo bym mogła powiedzieć 4-5 godzin wcześniej, nie? No i tak chyba będę robiła, tylko do tego też muszę dojść, bo to tak nie jest. No ja się już teraz boję troszeczkę, że jak znowu będzie tak późno, to mi się znowu dzień przestawi, bo już wstawałam znowu koło 7, a teraz przez dwie noce spałam tylko po kilka godzin i taka potem śpiąca jestem. A najlepsze jest to, że jak montuję, jestem śpiąca, zasypiam, a jak mi się już rzuci filmik, to mi się odechciewa spać.
I potem dopiero oglądała seriale, nie? No ostatnio oglądałam do wpół do czwartej. Wczoraj oglądałam do drugiej, bo jak mi się ten film zapisał, to już powiedziałam, nie zaczynam nowego filmiku, no bo nowy film gdzieś koło godziny, bo MK koło godziny trwa. No to co, o trzeciej znowu pójdę spać? No. I to tak właśnie jest. Także to by było wszystko na dziś. Dzisiaj nie ma żadnego jakiegoś tematu takiego przewodniego, jakby można powiedzieć. Po prostu tak niedzielna pogawędka z kawką. Znaczy się, jak tej kawki tutaj nie mam. Kawkę już wypiłam, zresztą o tej porze jakbym piła kawkę, to bym na pewno usnęła. <laughs> No, także życzę Wam miłego początku tygodnia, dobrego tygodnia, zdrowia w tym tygodniu, fajnej pogody, ducha i na zewnątrz, także miejcie się dobrze. Dziękuję Wam za subskrypcje, za łapeczki, za komentarze. Nie na wszystkie odpowiedziałam, na niektóre tylko, ale wszystkie przeczytałam. Dziękuję Wam, oczywiście zachęcam, żebyście subskrybowali, łapkowali i komentowali. Dziękuję Wam za ten czas poświęcony na ten film, zwłaszcza ostatni. No i cóż, wszystkiego dobrego i bajo bajo i pa pa, do jutra.